Siema, gram sobie w P C Building Simulator i kontynuujemy naszą przygodę z tym złomem i... Mm, mm, mm. No tak, sporo rzeczy przyszło. A nie pamiętam, od czego miałem się e, zacząć, więc... E, do tego, no cóż, e, sprawdźmy pana Bruce'a Van Wankelbengenbera. A pan Bruce Van Kemblenger, o, to jest pisarz. E, I tutaj zasilacz padł zwyczajnie. I ja ten zasilacz zamówiłem, z tego co pamiętam. Ja specjalnie go nie wyrzucałem, żeby mieć pewność, który nam tu jest potrzebujący, którego nam tutaj brakuje. Więc <clears throat> przepraszam, że moje gardło aż tak dzisiaj wysiada, ale wkręćmy sobie naszą tutaj część. Wiedziałem, że tu jest jeszcze zaślepka jakaś. Dyski popodczepiane. Tutaj raczej z kablami nie ma problemu, tak mi się wydaje. Ważne, żeby były ten sam kolor chociażby. I podłączmy wszystko na nowo. Ja byłem pewny, że będę musiał tutaj wykręcić płytę główną, co chciałem zrobić, ale na szczęście tego nie zrobiłem, bo ogarnąłem się w porę, że zasilacz padł, niestety. Więc szybko wkręcamy, zdiagnozuj, naprawiony został, teraz wystarczy tylko go odpalić i cieszyć się działającym dobrze komputerem. Mam nadzieję, że pastę założyłem, bo to by było straszne. Pan Adamczyk, panie Adamczyku, co to jest? A, to wujas, który chce pięć tysięcy. Pana Adamczyk, to jest on. <clears throat> Nie wierzę. Wysiadł mi komputer po wyłączeniu zasilania, choć było swąd spalenizny i teraz w ogóle się nie uruchamia. Czy podzespół procesor główny przestał działać? Możliwe. A co ty tam miałeś? I piątkę sześć sześćset. Mm, bardzo ciekawe. To będziemy mogli już sprzedać. Czyli tutaj do wymiany jest i to jest... Nie z tej strony, z tego co widzę. Tutaj tą stronę musimy odkręcić. E, procesor wymienić potrzeba. Jakoś, nie wiem, podobają mi się takie małe komputerki. Dosłownie mój jest tego samego rozmiaru. Więc o, jakiś taki sentyment do malu maluszków mam. Wymieńmy procesor. Nie wiem, czy akurat procesor tu nie działa. Nawet nie chcę sprawdzać. Powiedzmy, że tak. I pięć sześć sześćset. Pyka, pyka, cika, pyka, ra, pa, ra, ra, ru, ru, pa, ra, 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 ra. I pastę nałożę. E, z chłodzeniem procesora. Pyk. Kabelek podpięty. Zaraz zobaczymy, czy pan nie chce innych jakichś kabli. Obstawiam, że tak. Przy okazji włączmy i zobaczmy, czy działa. A pan chce, przecież ma dopiero coś tam. Części są tańsze, ale wolę nowe. Czasem spowalnia. Nie chce pan nowych kabli. No jak pan nie chce innych kabli, to panu nawet nie będę montować. Chociaż, wiecie, tutaj tych kabli mamy zawsze pod dostatkiem, a w prawdziwym życiu, no to trzeba te kable by było kupować na bieżąco. Jakby kogoś to interesowało, że to nie jest tak, że oni mieliby dziesięć tysięcy kabli akurat na stanie. I teraz tak. Zajmijmy się najpierw panem Woda Gustownie. <laughs> Bardzo ciekawa nazwa. Chcielibyście naprawić mój komputer? Nie chce się włączyć, wiecie może co nie działa? Chyba klikam na to, na nie to, co trzeba, naprawdę mi się spieszy. Zasilacz i karta graficzna do wymiany. W ogóle tutaj wiadomo było już od początku, co jest do wymiany, bardzo się cieszę. Lubię takie, w których nie muszę sam sprawdzać, tylko już po prostu wiem z góry. I od razu zajmijmy się wymianą karty graficznej, wymianą procesora. Dobra, jednak się pomyliłem. Do wymiany nie jest tutaj e, ten, jak to tam, procesor, tylko zasilacz i karta graficzna. Nie wiem, co mi się wkręciło, że procesor do wymiany. <gasps> Powiedzcie, że ja kupiłem tutaj zasilacz właściwy. Powiedzcie, że, że to jest ten właściwy, błagam. Bo normalnie zejdę na zawał. W ogóle kable idealnie mogę przez małą szparę powyciągać. E, tu nie muszę. Jeszcze jakiś kabel mamy? Chyba nie. Wysunął się normalnie samemu. Zasilacze. Nie kupiłem. A nie, trzysta pięćdziesiąt, dobra, kupiłem jednak. <gasps> Już się bałem. Dobra, a czy ten kabel mógłby stąd iść? Bardzo bym się cieszył. E, tak, ja wiem, że to jest pana nawet, ale ja bym chciał najpierw zamontować tackę do zabezpieczenia zasilacza. Żeby nie wypadł na przykład.
Ten komputer sobie już złożyłem, dorzuciłem też białe kable dla wyglądu. E, I zabieram się za kolejny. Z tego, co mi się wydaje, to tutaj już będziemy mieli wszystko zrobione. Zostanie nam jeden komputer. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, pan Blake. I czy będzie nas w stanie, jeżeli kupimy wszystkie części oczywiście, czy będzie nas stać na zapłacenie wujkowi, bo to by się przydało, jakby nie patrzeć. I ostatni komputer ogarnięty, też wszystko działa bardzo pięknie. I sprawdźmy, ile z tych czterech komputerów zarobię. Z tego dostanę sto pięćdziesiąt plus coś tam. Czyli łącznie sto siedemdziesiąt, to nie jest dużo. Lecimy dalej, od razu odrzucam. Pan Blake, sto dwadzieścia plus, budżet dwieście dziesięć. trzysta dziesięć dostałem, nie jest źle. dwieście pięć plus budżet. czterysta piętnaście, nowy podzespół działa, okej, bardzo się cieszę. I ostatni sprzęt. dwieście pięćdziesiąt plus dwieście pięćdziesiąt. Mhm. Procesor bardzo mi się podoba i doskonale się spisali. Bardzo się cieszę, brak tematu. Jak wysłać e-mail? Wygooglować jak wysłać e-mail. Proszę wygooglować jak wysłać e-mail. Dlaczego mi to nie wychodzi? Pomocy, pomoc e-mail dla seniorów. Zajęcia komputerowe. Wysłano z E Z Mail. Wydaje mi się, że będziemy musieli jeszcze jeden dzień poczekać, bo mam sporo... Składak test. No co to za składak test? Do kogo on jest? Czekajcie. Ktoś chciał składaka? Tu jest... Nie pamiętam kto. A, to jest ta baba od sesji. Tu jest ktoś tam inny. No witam ponownie. Poprzedni sprzęt otrzymaliśmy z wielką radością. Ale nie no, przejdź do, tabli- przejdź do tablicy. Ja mam im komputer złożyć z takim tymi? Posrałem was. No to będziecie czekać, no nie zrobię go. Chciałem zapłacić wujkowi, a to nie ma sensu. W każdym komputerze, który dzisiaj przyjdzie, niestety nie jestem w stanie określić, co jest nam potrzebne. I ostatecznie nic nie zamówiłem. No cóż, życie. Więc sprawdzamy, bo tutaj potrzebujemy tak, to od razu włączyć, zwiększyć prze- O, zwiększyć ramy. Tego nie zauważyłem. I tutaj też trzeba będzie sprawdzić. Dobra, mm, automat od razu lecimy. Instalujemy dysk, cyk. Instalujemy nasz ukochany... Co odmowa dostępu? No. No. trzy D Marka potrzebujemy. Jedynie czego nie zamówiłem, to kabli, które ktoś chciał, ale to i tak jeszcze przyjdą z zamówieniem. Dobra, trzy D Marka odpalamy. Tutaj też za chwileczkę to zrobimy. O, mogę kupić szafę. dwa i pół tysiąca. Nie, nie chcę. Nie potrzebuję. Czy jak ja zainstaluję, mogę odłączyć teraz pendrive'a? Ale mam ładne w ogóle. O, <laughs> mam ładne podkładki. Tak. I tutaj usuwamy, dziękuję. Tu podłączamy naszego pendrive'a. Wszystko działa. trzy D Marka instalujemy na trzech różnych komputerach. Na czterech chyba nawet. Dobra, trzy D Mark odpalany i zobaczymy, ile tutaj wychodzi w teście, co muszę zwiększyć i to o ile. No to też będzie bardzo ważne. Dobrze, pana tutaj dysk mój zabieram. Ósmy poziom. Trzecie stanowisko by się przydało. Nie oszukujmy się, byłoby spoko. Mógłbym robić trzy komputery naraz. A później jeszcze więcej. Dobra, trzy D Mark też uruchomiony. Yy, ja nie wiem, jak ja to zrobię. Popatrzę sobie kolejne zamówienia. Wszystko wydaje mi się, że ogarnąłem. Tutaj w ogóle tylko muszę ramę dorzucić, co ciekawe, <clears throat> bo ma wynik, jaki go satysfakcjonuje. A tutaj wydaje mi się, że tylko pod, podboostuję procesor, bo ma tam G, G jakiegoś tam, nie pamiętam dokładnie. Ale podboostowanie procesora do i siedem sześć siedemset K będzie wystarczające, wydaje mi się, więc tutaj też będziemy mieli komputer ogarnięty. Tu mamy jeszcze, a, jeszcze jeden komputer mam do ogarnięcia. Więc sobie wymienimy go na szybko i sprawdźmy, przede wszystkim przeczyścić. Ale sprawdzimy, bo to jest ostatni komputer, który muszę ogarnąć. Wszystkie już pozamawiałem sobie nowe. Więc ten y, ostatnim jest komputerem, który trzeba sprawdzić i dowiedzieć się, co trzeba kupić, bo wszystko przyjdzie mi wtedy na jutro. No i doszło do co do czego, to że tutaj procesor jest walnięty i przy okazji chłodzenie. Dowiedziałem się o tym, jak chciałem założyć z powrotem to chłodzenie, bo chciałem sprawdzić, co to za procesor. Wszystko już wiem, ale wszystko już mamy zamówione, zamówione, więc jest git. Zamówione, zamówione powiedziałem, wydaje mi się.
O, więc wydaje mi się, że zrobiąc te wszystkie tutaj komputery, zostanie nam tylko tak naprawdę wysłać pieniądze wujaszkowi. O tak, to by było dobre. Dobra, procesor szybko, tu jest e, G, G coś tam, G trzysta, trzy dziewięćset. On jest do wymiany, bo on nie działał. Przy okazji pasta termoprzewodząca i chłodzenie thermal stuwa e, od Mortoni. I czy ten pan chciałby mieć jakieś nowe swoje kable? Zobaczmy, pan Hazel. Sporo się tu w ogóle zrobiło syfu. A, to jest pani, która miała ten, mantry, które musieliśmy wygadywać. Co jest totalną bzdurą. Przecież wszyscy wiedzą, że komputery tak się nie naprawiają. Dobra, czyli ten już działa. E, nie muszę się nie muszę przejmować. Tutaj potrzebuję wymienić... A, do niego kupiłem procesor. Więc od razu go wsadźmy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że dobry procesor kupiłem. I że wystarczy ten procesor, żeby, żeby uciągnąć to wszystko. Taką mam przynajmniej nadzieję, więc i siedem, sześć siedemset K kupiłem tutaj. I zobaczmy, czy to jest faktycznie to, o co chodzi. Nie to, thermal stuwa raczej nie. W ogóle czasami jest pokazane, czy jest, czy jest sprzęt, a czasami nie. Bez sensu to jest strasznie. Komputer działa? Działa. Wszystko jest? Jest. No to od razu, cyk, do tyłu. Ten pierwszy z przodu chyba jest tylko do bramy do wrzucenia. No to cyk. Bardzo szybka akcja. Wrzucić ramę, odpalić, znowu trzy D Marka będę musiał odpalić pewnie. I, i to wszystko. Dobra, cyk, titany, czwóreczka. E, przy okazji już boczne zakładam. Odpalamy komputer, sprawdzamy ile jest. Mam nadzieję, że trzy D Mark jakimś cudem się nie zmniejszy. Byłoby mi smutno. Tutaj uruchamiamy, tu czekamy i czekamy. No i tak jak zakładałem. E, miałem rację. Czyli wystarczy tylko tutaj <laughs> zasila-, e, ten procesor wymienić. I komputer jest gotowy. Bardzo się cieszę, bo nie był jakiś drogi, więc nie zawsze e, drogi oznacza, że wszystko będzie działać. Tutaj też, też jesteśmy na plusie, więc jest git. Lecimy z kolejnymi. O, jaki jaka obudowa, co to jest w ogóle? Ale ty maluszek jesteś! A i też nie wiem, jaki to jest, będzie trzy D Mark, trzeba od razu odpalić. Nie może się uruchomić, system operacyjny. I do wymiany zasilacz. O, to od razu już go wykręcam. Um, ale zanim go wykręcę, to chyba tam od razu pójdę ten, zainstalować program. Bo nie chcę mi się później czekać. Bo zanim on się po pierwsze zainstaluje, po drugie, zanim zrobi tego trzy D Marka, znowu będę musiał czekać pół dnia. A nie mam zamiaru, jakby nie patrzeć. Zdałem sobie sprawę, że w tym komputerze kolega chciał mieć. Musiałem sprawdzić, bo pamiętam, że ktoś chciał te kable kolorowe i zapomniałem o tym, że facet chciał. Więc pan musiał, musiał poczekać. <laughs> Bo za... no nie, no zapomniałem zwyczajnie, że trzeba kablem powymieniać wszystkie. To jest strasznie męczące, bo nie mam żadnego guzika, który by spowodował usunięcie wszystkich kabli. Jeżeli taki by był guzik, to bym się cieszył bardzo, ale nie ma niestety. I on chciał pomarańczowe też, więc już mu wstawiamy wszystkie ładnie pomarańczowe i on będzie się cieszyć, ja też będę się cieszyć. Oczywiście nie wszystkie będą pomarańczowe, <laughs> bo ma zwykły proces, znaczy ma zwykły zasilacz, nie modularny, więc nie będzie miał kolorowych. Będzie miał jedno kolorowe, ale kolorowe w miarę te, które się da, to będzie miał ładnie zrobione. A się okazuje, że chyba to są dwa kable. Trzy kable wymieniłem mu. Nie, no nie mogę, co tu się dzieje w ogóle? O nie, ja muszę jeszcze raz trzy D Marka robić. To jest jakiś żart chyba. Ten komputer trzeba zresetować. O nie, zresetuj. Ja muszę go resetnąć. Cyk, cyk. Ajajajajajaj. Dobra, tu trzy D Mark się robi, tu trzy D Mark się robi. Dwa komputery nam zostaną. Najgorzej. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj panu zabrakło dosłownie ile? sto, sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt pięć punktów. No ajajaj. A co pan tam ma takiego, panie Witoldzie? Panie Witoldzie, co pan ma w środeczku? Pokaż, kotku, co ma w środku. Czy ty chcesz jakieś nowe kable? Nie, chyba nie. Ale co ty masz? I siedem, sześć, siedem. No to procesora zmienimy, zmienimy za to kartę graficzną. To jest G T X tysiąc sześćdziesiąt. O, G T X tysiąc sześćdziesiąt. I to nie jest wersja chyba gaming. A nie, to jest gaming, ale trzy gigabajtowa, nie sześć. E, Gaming. trzy gigabajty. O, to jest ta. Czyli moglibyśmy wrzucić, skoro on brakuje mu z jakieś sto siedemdziesiąt, to jakbyśmy mu wrzucili top pięć G T X dziewięćset osiemdziesiąt, dał radę? Ej, ej. G T X dziewięćset osiemdziesiąt. I to jest w wersji <laughs> cztery gigabajty L E. cztery gigabajty L E. To myślę, że dałby radę. No okej. To tutaj trzeba wrzucić kartę graficzną, a tutaj do wymiany dysk. A ja nie wiedziałem, który to dysk, więc wymienimy oba nawet. Jeden wyciągnę najpierw, zobaczymy, czy to jest ten właściwy. I czy to jest ten niedziałający. Co? Nie, nie ten. Co jest? Co jest? Nie te odczepiłem? O co chodzi? Czy to jest ten? Ten jest zepsuty, a ten niżej też? Czy ten niżej też jest zepsuty? Chyba nie. Ten działa akurat. Całe szczęście. Czyli do wymiany jest tylko jeden sto dwadzieścia, bo tak sobie zażyczyli klienci. Okej. Już zamawiam E Z Store sto dwadzieścia. Why not? Tylko potrzebuję jeszcze wejść do pamięć masowa E Z sto dwadzieścia. Na wyposażenie, ale to jest uszkodzone. Jej nie chcę nawet. Czyli zostanie jeden komputer. Dobra, ja sobie go szybko przerzucę tutaj, zobaczymy, co jest w nim. A w nim jest do zrobienia, do wymiany procesor głównej karty graficznej, którą chyba mam, wydaje mi się. Jeżeli tak, to też z niego zarobimy troszeczkę kasy i zostaną nam tylko tamte do ogarnięcia. I teraz chwila prawdy. Czy z tych komputerów zarobię tyle, ile bym potrzebował? Lecimy to sprawdzić. Tutaj dostajemy sto, dwieście. O, przetaktowanie procesora. Udało Ci się odblokować procesora i płytę główną z opcją przetaktowania. To oznacza, że możesz podkręcić procesor z poziomu BIOSu płyty głównej. Uwaga, podzespoły mogą się nieznacznie różnić jakością. Dwie wersje tego samego komputera, komponentu potrafią działać inaczej, gdy zostaną przetaktowane. Pamiętaj, że podzespoły poddane działaniu zbyt wysokiego napięcia mogą się popsuć. To samo stanie się, jeśli zbytnio się nagrzeją. To jest bardzo tragiczne. Nienawidzę. Moim zdaniem nie powinno się podkręcać sprzętu. Nie, nie powinno się, bo to nie ma sensu całkowicie. Okej, ma się lepsze wyniki, mając tą samą cenę i ten sam sprzęt, ale się szybciej psują. Nowy podzespół działa dobrze, tylko że znowu nie nałożyli pasty. O nie! Zapomniałem, że tej pasty nie nałożyłem. Zawsze nakładam. Ha, nie mogę. A że zapomniałem? Aż się teraz zastanawiam, czy wszędzie zrobiłem dobrze, nie? Mamy sześć dwieście, bardzo się cieszę, bo to fajna sumka. Zostały nam trzy komputery tak naprawdę i wujas. Dobra, czyli tutaj jeszcze tych poogarniamy. Zobaczymy, co oni tam potrzebują kupić. I chyba będziemy w stanie, kurczę, ten. Będziemy w stanie chyba mu zapłacić. O, ale się wpadłem. Myślałem, ten, myślałem, że gra zabroni. Chciałem sprawdzić, co się stanie, jak mu zapłacę. I jestem troszeczkę w tyłku, bo nie mam pieniędzy, ale mam debet. Mogę mieć debet na wysokość tysiąc dolarów, co się cieszę. I mam dziesięć procent swojego. Muszę posiadać dwadzieścia pięć, mam dziesięć. Dzień się kończy. Na wszystko jutro chyba, na, na jutro wszystko chyba zamówiłem. Tak mi się wydaje. Ale wydaje mi się, że też będę sobie kończyć, bo strasznie długo mi zajęło ogarnianie wszystkich tutaj rzeczy. Bardzo wciąga ta gra, nie oszukujmy się, ale jest sporo takich rzeczy, których się nie da pokazać, bo są zwyczajnie nudne, jak na przykład komplementowanie. Dobrze, nie, kom, nie komple, komplementowanie, kompletowanie. Na przykład kompletowanie wszystkich podzespołów, komplementować ich chyba nie trzeba, tak mi się wydaje. Dobra, będziemy kończyć, bo miło się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzymaj się!